Cześć i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie duo z pewnym youtuberem. Tutaj w, w Brawl Stars nazywa się Snow, a na YouTube'a Poczciwy Krzych Ty. <laughs> Nie wiem, czemu taką nazwę ma, no ale tak się nazywa, możecie wpaść do niego, zostawić mu subika. No i link będzie oczywiście w opisie i też w przypiętym komentarzu. No, aktualnie ma sześćset siedemdziesiąt subskrypcji, więc kurde, niech każdy kliknie subskrypcję. Dobijmy mu tak osiemset subskryp-, subów. No bo może właśnie to będzie chyba taka nowa seria na kanale, że raz na jakiś czas będę właśnie grał z jakimiś małymi youtuberami, no i właśnie dam wam jakieś promo. Jeżeli zobaczy, zobaczę, że macie jakiś kanał fajny na YouTube'a, to właśnie być może z wami nagram. Dobra, jeszcze jakiego brawlera by tu wziąć na pierwszą mapę? Weźmie, weźmiemy sobie chyba El Primo. Aktualnie jest taka mapa klęska czy urodzaj. No niestety teraz mam Brawl Stars po polsku, no ale jakoś kurde tak nie chcę zmienić, bo już przyzwyczaiłem się do polskiego języka i no wiecie. Jeszcze tylko zostawcie tutaj łapeczkę w górę pod tym filmikiem, subskrypcję. No oglądajcie do końca, bo kurde, co mapę będę właśnie zmieniał zadymiarza, więc coś się <laughs> może będzie działo. Jakieś fajne akcje. Dobra, tu mamy Sandy i Bulla, chodźcie koledzy. Ojojoj, chyba mnie... Dobra, Sandy mnie nie pokona. A jednak, dobra, Snow musi tutaj, tutaj uratować całą sytuację. Zobaczymy, co zrobię, się dopiero za dziesięć sekund zrespię i chyba mam ten ognisty Star Power, no chyba tak. Myślę, że tutaj dwie lub trzy giereczki sobie zagramy. O, tutaj gadżet do Tary. No ten gadżet też naprawdę bardzo dużo daje na, na tej mapie. Chodź tu, panie Gale'u. Dobra, jestem jednak mało inteligentny chociaż. <laughs> A zapomniałem pokazać jego profilu chyba. No ale Snow ma y, dziewiętnaście tysięcy pucharków. I on też kiedyś miał dużo filmów na kanale, ale niestety ktoś mu usunął wszystkie filmy. No i też między innymi dlatego właśnie no, nagrywam z nim taki odcineczek. Aj, ale teraz mało brakuje do ulta. Czterech, cztery teamy jeszcze żyją, na środku nie ma nikogo. Dobra, teraz pora na kogoś przykampić. Dobra, ale nie na takiego. Dobra, ładnie oberwało, ale niewiele brakowało i zostałby pokonany. Dobra, bierz go Snow, ja idę od dołu. El Primo na soczku to jest coś. Szkoda, że jeszcze ulta nie mam. To jest y, mister P. No jakbym miał ulta, to jeden skok i by leżał praktycznie to. Hm. Dobra, tu movement w miarę jest. Tylko że z podjazdem będzie ciężko, myślę. Chociaż teraz najpierw pingwina zdyskwalifikować. Teraz tą Piperkę i powinno już być git. Ona chyba też nie ma gadżetu, no ale ona to w ogóle ma ósmy poziom, to łatwo na nią. Dobra, ten będzie, to dopiero jest przeciwnik, przeciwnik na poziomie. Oczywiście musiał uciec gadżetem, jedenaście cubesów, max level. No to super, super surge. No nie, dawaj go, Snow. Chociaż dwa, <laughs> dwa cubesy mi zostawił. Jest moc. Aj, to chyba ta Sandy, co mnie na początku zabiła.
Nie, do drugiego miejsca chociaż wykampić. Jak będzie już drugie miejsce, to będzie git. To będzie git, ale niestety drugiego miejsca się zdobyć nie udało. Dobra, więc tutaj lecimy do kolejnej gierki. Jest na zero w sumie wyszliśmy. Dobra, teraz jakiś brawler. O, Barleyem. Ej, to dopiero będzie challenge. Zobaczymy, co Snow weźmie. On chyba też zmienia y, postać i... Albo w sumie zrobię krótkie cięcie, żeby już tak nie czekać, nie przenudzać. Więc zaraz powiem wam, co on weźmie. A to ciekawe, ciekawe, kurde. Wziął Dynamike'a, czyli dwa trawery. No, może być naprawdę ciężko. Idziemy środek, czy nie? Nie, o, o nie, on nie idzie środka, dobra. Tutaj mamy dużo cubesów. Ojojoj, ej, jak my to weźmiemy. Kurde, jednego zakosił. O, ty niedobry, bo... Ej, tam kto wszedł na środek, bo nie widziałem. A, to Surge. Dobra, ten bardzo ładnie leży. Nie no, dwa, dwoma towerami tutaj myślę, że <laughs> wygramy. Jak już mieliśmy taki dobry start na początku. Ojoj! A i teraz mogłem zginąć. Nie wiem, czy nie padnę teraz. Jeszcze tak lekko mi przylagowało. No tam, bo wygrał, lepszy, bo wygrał. Chociaż nie no, miał soczek, to też mu trochę pomogło. Autoem Barleyem, O P. Dobra, chodź. Boże, ile on ma tych soczków. No to jestem trochę w kryzysowej sytuacji w sumie. Jeszcze jeden strzał, aj. No nie, tak fajnie ta gierka się zapowiadała. I niestety nie udało się wygrać, bo ja miałem dziewięćset na Barleyu. Jezu, wziąłem Barleya, na którym miałem dziewięćset. A i teraz y, pokażę jego profil też. On ma dwadzieścia tysięcy i jeden pucharek na rekordzie. dwudziestych piątych trochę ma. Dobra, a więc tutaj mamy już wybraną Jackie i Piperkę, więc kurde, zobaczymy, czy uda się wygrać. No lecimy tutaj po pierwsze miejsce. O, pewnie słyszeliście teraz w tle takie pstryknięcie, no ale dobra, to już nic w sumie. I czy jest ktoś na środku? Jedną giereczkę musimy wygrać, więc... Ajajaj, taka Jackie tak... Chociaż nie no, Jackie tu jest mocna. Oj, teraz zlagowało lekko. Halo, internet, jesteś tam? Te lagi, lagi... Nie! Padnę chyba. Jezu, za bardzo się pchałem na środek. <laughs> Ha, Snow ma siedem cubesów. No, musi teraz trochę wykierować tutaj meczyk. Nie wiem, czy on ma ten gadżet. No, on kampi w krzaku, czyli to, co robi najlepiej teoretycznie. <laughs> No, oczywiście żartuję. Tam jest Surge na górze, to ciekawe, ciekawe. Nie, no musimy wygrać. Dawaj go, Snow, jak tego... Dobra, jeszcze jeden strzał. Nie. sto H P. Najgorzej, tu jest jego teammate. Aj, fajnie byłoby tą giereczkę wygrać. No ale Snow też tą Piperką, <laughs> nie, nie wiem gdzie trafia. Dobra, nie no to ja oczywiście żartuję. I tam jest Surge, tam jest Leon.
Dobra, przykampimy sobie na Leonka. Tutaj gadżet użył taktyczny. Nie, ten gadżet do Leona już się trochę polepszy po ostatnim buffie, jaki był, no ale tak, moim zdaniem jest dość słaby, słaby, bo tylko może kogoś w krzakach znaleźć tak naprawdę. Ale czy tu ktoś jest? Nie ma nikogo, ale Surge, Jezu, zaraz Maxa będzie miał. Niestety, niestety tej gierki chociaż nie wygramy, ale chociaż fajnie byłoby zagrać na drugie miejsce. Dobra, to jest znowu ucieka. Nie, nie przeżyję tego, nie? Ajaj, chyba mu się nie uda. No nic, to już chyba była ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku. Albo dobra, jeszcze ostateczną zagramy. Ostateczną już całkowicie. I tym razem wezmę Emz. Kurde, jak... Czemu on tu chce grać? Dobra, dam fajniejszą emotkę. <laughs> O P emotka, dobra. Niech Snow teraz weźmie jakiegoś O P zadymiarza, ja tu chyba zrobię krótkie cięcie. Dobra, robię krótkie cięcie i jak on weźmie już brawlera, to wtedy... Yy, no po prostu wtedy powiem wam, co on wziął. Dobra, a tym razem on wziął Daryla, więc no w końcu trochę bardziej normalna postać i lecimy na środek. Aj, chyba poszedł jednak w dół, a nie, jednak się wrócił na środek. Dobra, Emz to już na tej mapie jest nawet spoko, chociaż... No Emz wiadomo, już nie jest taka mocna jak była kiedyś, no ale moim zdaniem to się jeszcze coś da nią ugrać. Chociaż <laughs> ten gadżet prawie że nic nie daje. Jezu, w kolejnym meczu padłem, a Snow to nie wiem co robi. Chodzi na górę, chodzi na dół. I kurde, tak średnio. Dobra, ale może, że jeszcze się uda to wygrać. No nie, Snow kampi w krzaku. Oj, tutaj przepraszam, wyskoczyło za mało baterii. Dobra, to jest kruk. Jezu, jeszcze laga dostałem kolejnego. Dobra, niech Snow bierze tutaj energy drinka. I ten meczyk jeszcze lecimy po wina. No, ale Snow przegra, więc jak zwykle lecimy po wina, ale tylko na tym się skończy. No nic, niestety nie udało się wygrać. No, ajajaj, tak średnio poszło. W sumie, bo <laughs> dość sporo przegraliśmy, to było drugie miejsce. Dobra, więc ja już kończę ten odcinek. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji. Wpadajcie też na kanał Poczciwy Krzychyty, znajdziecie link do jego kanału w opisie i w przypiętym komentarzu. No a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka!